Witajcie w nowym odcinku na tym kanale i tak. W końcu mnie wpakowali do więzienia. Nie pytajcie dlaczego. Tylko ci, którzy chcą wiedzieć, niech po prostu zrobią research na temat, temat moich niektórych filmów. Bo to jest serio powalone. Okej, właśnie mnie przywieźli. Oj, może lepiej schowam ten mój granat. Pa, jakie fajne gogle mam. Dobra, wsiadamy do autobusu, będziemy jechać do więzienia. Dziwne, że nie, nie zabierają mi tego granata. Serio, dziwne. Oho, jakiś doktor Loko. Śmieje się jak kobieta. O, tutaj można okraść tych policjantów. Jeszcze jakiś strażnik rów. Jakoś tak. Trochę dziwne, że ci kucharze pozwalają na okradnięcie się tak. Mam nóż i nie zawaham się go użyć. Wy... Oho, tutaj jeszcze jakieś przejście jest. Oczywiście mogę rzucać granacikiem we wrogów. Ale na początek to możemy eksplorować sobie to więzienie. No, ja o tych szafkach zapomniałem. Oj, to mleko mi dodaje prędkości, bo jak widać za życiem to ja nie dysponuję. Ach, normalny dzień. A ten doktorus mógłby się zamknąć choć na chwilę. Ech, przestań się tak szyderczo śmieć, bo ci granatem rzucę. Najnowsze wiadomości. To jest, a tu ma... Nie rozumiem. Wiadomości na nycy. Najnowsze wiadomości. Aha. E, co tak się trzęsie? O nie, czy to jest... Tak, to on. Rybak Zdzicho. No, nawet spokojny. You got my chef? Nie. Gry! Ale go! O nie. To chyba oznacza, że...
Wiedział, Ejka. O. Jezus, aż sześć muszę wyeliminować? Tak, nas jest w sumie więcej. Łap! Pierwsze! Bierzemy się za łby! Eee! Zabić wielkiego bula! Ja! Chłopie! Musimy coś z nim zrobić! Pyk! Rybaki, rybaku ścichu, wracasz do więzienia. Jak go ciągnął? Jakby co, nie zwracajcie <coughs> uwagi na mój kaszel. Jezu, jak mnie upaćkał. Ale jeszcze bardziej się upaćkam, jak cię zabiję. Znaczy co? Dobra, chodźmy. O, więcej pieniążków. Nie pogardzę. Typ, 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 typ. Dobra, mamy iść się umyć. Kompu, kompu, kompu. No umyj się. Ta w ogóle coś się nie przebrała w więzienne ciuchy. A, umyć się. Wyczyść się. Dobra, a ja tymczasem się pobawię. Ech. Noż. No niech ten granat wleci do tej pralki. No i się nie da. Woźny Joe. Kto pytał? Um, Okej, czyli gość mówi, że mam... Że, je, że tutaj traktują więźniów jak niewolników. To, to dokładnie powiedział. Dobra, szybko idziemy my wsadzić to do suszary. A ja muszę bardziej się starać, żeby by inni nie, mnie nie prześcignęli. Szybko wkładaj. Hop, hop. Dwa dodatkowe punkty. To jest najbardziej stresująca... Czemu ja się podwoiłem? A, nie tylko ja. W ogóle to jest moim zdaniem najbardziej stresujący moment w całym story. Ja najlepszy, bo wszyscy pojedyncze ubrania wkładają do pralki. A nie, a nie jak ja, że jestem bardziej pracowity. Dobra. Niech dam im troszkę fory i tak już nie zdążą. <coughs> Hehe.
O, fajnie, dostałem kaskę. Dobra, teraz mamy iść do naszych cel. O, tutaj będzie potrzebna jakaś piła. Um, ja bym na twoim miejscu starał się nadążyć za innymi, ale okej, rozumiem, że ty też w to grałeś już. I pewnie ma też lekki ból dupy, że nie wygrał ze mną. Dobra, to idziemy tędy. To w ogóle jakiś mafioso. A to co się stało? Ktoś zabił? Nie wiem. O, teraz ja mówię. A, to jakieś... Ej, serio, to jakieś... Zagłosuj, śledź tajny... No, idziemy przez tajny tunel. Dobra, idziemy. Przez ten tajny tunel. Ło! Co to jest? Ja... O, mogę taki shotgunik sobie wziąć. Niko. O, uszanowanko. Tak. Aż się mi przypomniała były czasy z komandorki. Ej. Tego nie, tego nie możesz teraz odebrać. Okej. Najwyraźniej nie mam tego zapisane w przedszkolu. Do jakiegoś kilofowego przedszkola dawaj te pieniądze. No tutaj jeszcze mogę sobie dodatkowe jabłko kupić. O, o! Chyba idą po nas! Send boys swat them after... O nie! Wysłali na swatów? Czy co? O ja! Tak, wysłali na swatów! I to nie jednego! No i się udało. Okej, teraz... Czekajcie, mam pomysł. Użyjmy po prostu naszej broni. Aha, no to... No to niszczymy!
To kolejny konkurs? Dobra, jestem na prowadzeniu. Noż. Rozwal to. O, ja tutaj widzę wyjście. No i mamy banger. <laughs> Znów wygram. O! Aż cztery jabłka. Super. Dobra, teraz musi... O! Rozwal to. Ja cię, tego jest tutaj jeszcze więcej. Co to jest? Co to jest jakiś team... Co to? W Team Fortress dwa teraz? Zabij to. Dobra, uważaj na tamtą, jeszcze jest tam jedna. Łap, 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 łap. O kurczę. Aaa! Dobra, kolejna wieżyczka rozwalona. Tam widzę kolejną. No, za dobry rzucę to ja nie jestem, pewnie dlatego mnie złapali. Nie tak szybko! Oni jakiś Boris. Nie gadaj, że będziemy musieli się z nim bić. Oho! Nie no, jeszcze ci spłaci mają ją broń palną. O nie, podnosimy straty! Aż! No to hono mi tu! Gdzie jest ostatni słod? O, tam widzę z wyrola. No to hono i tu na solówę! Na głowę klaty! Ham. O nie! Boris się do walki rzuca. Oj! Ja cię! Ja cię ile cię odbiję! Ostatnie moje jabłko. Dobra, ktoś odwrócił jego uwagę. Rata! Ojoj!
E. O nie, on się tutaj przemieszcza! Dobra, dostał moc taką bodżombo. No i cwaniakowi skończyła się amu- Nie no, kobiety jeszcze zabił! O nie, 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 ziomeczku. Chłop ma jeszcze amunicję. No! I nie ma! Ej, odrodziliśmy się. Ej, tutaj jest coś do rozwalenia. Szybko rozwalamy to. Dobra, mam jakiś specjalny scyzoryk. To idę teraz odscyzorykować. Oho! No to będzie zabawa. Mam nadzieję tylko, że ża- na żadnego krakena nie natrafimy. E! Okej, już się bałem, że... No! Nie! Co jest? Dobra, wlazłem! O! Dobra, jesteśmy chyba bezpieczni. Koniec. O! No! No i można powiedzieć, że udało mi się uciec z tego więzienia. No, ale mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Mam nadzieję, że pierwsze story na tym kanale przyjmiecie równie dobrze jak em, wojny robloxiańskie. No możliwe, że, że nad tym filmem aż tyle, tyle czasu nie spędziłem, ale... Ale proszę, oglądajcie je, dosłownie. Ostatnio nawet wy nie chcecie oglądać ogłoszeń. No wiem, że pewnie nie traktujecie tych ogłoszeń zbytnio poważnie. Na przykład to... To ma jedno wyświetlenie, to tylko siedem. No i to. Serio, co jest takiego w tym, że wy nie chcecie tego oglądać? Ja cię serio nie rozumiem. Jakoś poprzednie ogłoszenia były wam bardziej się podobały. Na przykład kiedy przepraszałem. Albo kiedy dziękowałem za dziesięć subów.
No to co wy chcecie? Żebym bym zaczął robić tylko te historie jak w Brookhaven? No zastanówcie się troszkę. Bo wy wiecie, że dla mnie to nie jest zbytnio ciekawe. Dla mnie ciekawsze jest na przykład nagrywanie filmów o tej tematyce. Albo o tej lub tej. No dobra, jakieś horrorki czy tam inne gry się jeszcze zmieszczą, ale poważnie. No dobra, ale mam nadzieję, że dobrze to zrozumieliście. Nie jestem wcale na was zły, po prostu jestem trochę poddenerwowany. Nie. Ale następny film postaram się zrobić również w klimacie horrorkowym, a nie więcej z o medwedach. <laughs>